A, no to git, no i ważne, że ci się podoba, Sylo.
Co ty Luftballons!
Bale, Luftballon.
Ej, Hogaty, czy my jedziemy?
O, pula.
Italii GTO.
Nie, ja wziąłem ja ten, co ci robiłem dla ciebie.
A ja nie miałem chyba do wyboru nawet.
właśnie, to jest
Nie, no jak nie? Miałeś.
Kurczę, Nie wiem.
Ale ładny.
Ja wolałbym RSX wziąć sobie teraz.
Dalej oszukane samochody będziecie mieli już, no.
O, dalej jestem nudny jak flaki z olejem, bo nie zrobię sobie samochodu.
Ja mam zrobiony samochód, tylko nie taki
Jazda, jazda, jazda.
To
Ja nie chcę szybszego, mi się tam podoba.
A, no to git, no i ważne, że ci się podoba, Sylo.
Co ty, debilu?
No Sylo!
Sylo! Ale po co?
Ale zapomniałem, że jest spoconek na wyścigach, no tak.
Ale po co? W sensie, Sylo, my byliśmy ostatni, no. Po cholerę się...
Nie wiem. No,
Jezus Maria, no to jesteś tak głupi, ty jesteś tak ciężko głupi. Jezus Maria.
Ej, inteligentny na swój sposób.
Nie, jesteś tak ciężko głupi.
On jest super.
Nie, nie jest.
Dobra,
Zostaw go!
O, fuck.
Widzę, że
O kurde.
O, Mazowski. Nice.
Piłeczka mi odbiła.
Najgłośniejszy odgłos od Mazowskiego, jaki usłyszałem od trzech mapek, to ten wybuch, także...
Już więcej nie usłyszysz, bo to ostatnie wyścigi już.
<laughs>
<coughs>
Gonię was, panowie, na przedzie.
A żeby cię... No żeby cię...
Hogaty, Jeconek.
Nie wiem, za mną jest Jedsonek, ale ja go nie słyszę, więc to jest
Walę.
No.
Ale gdzie?
ten problem.
Nie, ale słyszysz jego samochód chociaż?
Bo on się musi wyprzedzić, czekaj chwilę.
<laughs> No,
Słyszysz samochód chociaż?
Wsłuchuj się w oddech, wsłuchuj się w oddech.
no tak.
<laughs>
A, bo on oddycha. <laughs> No to dobrze.
Chłop się czuje, jakby ze snajperki miał strzelać zaraz.
<laughs>
<laughs>
Ujojoj, John Cena? Nie John Cena. Nie tym razem.
O, John Cena miał być.
John, który kosztuje. <laughs>
John Rambo.
John Cena.
No, John kosztowny.
John, który kosztuje.
<laughs> W ogóle widziałem fajne zdjęcie.
Dzięki, Sylo.
A, niszczy mnie ta inflacja. Ledwo kupiłem tam bułkę, coś tam, coś tam i zapłaciłem 400, nie? I tak w koszyku jest, to pokazuje.
<laughs>
A na końcu takie
A tam?
Trzy jagerki.
Danielsy po prostu. <laughs>
<laughs>
No, trzeba mieć swoje priorytety chyba, nie?
To wygląda jak moje zakupy, ty.
Oj, to tak nie
Dobra, tam spoconek.
Jednak nie dogonię.
wyszło.
300 wydane, lodówka pusta, ale płynu dużo.
Znowu mnie nie wyszło.
No dobrze, płyn do czyszczenia rur się przyda zawsze.
Płyn do czyszczenia
No tak.
Dokładnie.
Abraxo.
O Jezu.
O cię!
Jest jedyny płyn, jaki znam.
O Jezus!
A co się czyści?
Środek czyszczący Abraxo, przepraszam.
Co się tym czyści?
Rury, jak twoja dupa na przykład.
Zamienia się to na
Złoto.
Wszystko czego...
mniejsze rzeczy w Falloutie 4 po prostu.
A.
Aha.
Tyle się tego zbierało, że wryło mi się pamięć.
Te.
Ej, ktoś dojedzie, bo ja się boję z
No i nie dogonię.
O nie!
Jutsonkiem tu jechać.
Ja też się boję z Hogatym.
Ale tu prank jest na tej mapie.
O!
To jest silent killer po prostu.
Nie! Kurw!
To już nie taki silent, no.
No.
Ja nie dogonię, bo...
Nieśmieszny żart.
Ale to trzeba daleko jechać jeszcze tutaj, żeby to zrobić.
O, w standardzie.
Jezu Chryste, ja znowu nie policzyłem rury.
Itali.
Jadę jak jakiś taki.
Zrobił kontencik.
Ale powiedział mu teraz.
Ale kontencik, jak
Kontencik był.
Powiedział.
zima na tym.
O no.
<laughs> Na streamie.
O no, jak dzisiaj na popku zima.
O no.
No.
O Jezu, o Jezu.
<coughs>
Zgroziła.
O, opie.
Co tam był za kontent?
Jezus Maria, właśnie zacząłem ten głupi żart Syla.
Ej, zagrałbym sobie w te nowe Heroesy już.
Ale jeden wygrany, ale jeden wygrany.
<coughs> Zacząłem ten głupi żart Syla, który powiedział, że zima, że co, zmroziło?
A nie wiem.
Tak, tak.
<laughs> Ała. No jakby. To teraz mnie zmroziło właśnie trochę.
Dobry to był żart.
<laughs>
Ajaj.
Dobry to był żart, ej.
No, wiem. No, trochę.
Ej, to był koks żart. Nie obrażaj Sylwestra i jego poczucia
No, wiem.
Boczek, no.
humoru.
Czego?
Śmieciu, ty jeden z drugim.
Poczucie czego?
Rudy!
Czego?
Rudy! No.
<laughs> Sylo i
Sylo i co?
A ty poleciałeś Wallride'em, czy normalnie?
co? A bo nie jest mecenasem, przepraszam, bo my obrażamy pana mecenasa.
Ta.
Ej, chłopaki, uspokójcie się.
Tak, mecenas, mecenas.
Ja się delektuję swoim humorem.
Mecenas?
O! My też, Sylo, <laughs> no to pewne. My też.
Wy moim nie bardzo właśnie.
Nie, my...
Kurczę, no wolałbym tego RSX-a niż to GTA.
Nie, powiem ci, że
A mi obróciło, no.
A RSX
nieprawda.
Czy nawet GTO.
jest taki chyba odrobinę wolniejszy.
Ahaha, GTA i GTO!
Ale lepiej w zakręty wchodzi.
Hehe, beka.
To był
O
Mecenas
przypadek akurat, nie?
Boże
uśmiechu się znalazł.
Sylo. To był
święty Sylo.
No.
misklik przypadkowy jak coś.
Oj, oj, oj.
Tak, przypadkowy misklik, no.
Dobra, wallride, wallride.
I zaśmiane pod nosem.
No.
No, znam te twoje miskliki
A.
O!
Nie zaśmiałem <laughs> nawet pod nosem, ale okej.
przypadkowe. No to nad wąsem.
Został zrobiony wallride.
Też nie zaśmiałem w ogóle. Także... Okej, Sylo, dzięki, że wiemy teraz.
A, pocałuj ty mnie w dupę, powiedziałem ci raz.
To cię tu rozśmiesza, okej. Dobra, pierwsze okrążenie wygrałem, to dla mnie.
Nie.
Wygrałem ten wyścig, pozdro.
Wygrywasz talon co najwyżej, ty.
Nie, tak to nie działa.
Spoconek niech jedzie już do przodu.
My tu sobie z tyłu zamykamy z Sylem, bo pewien debil postanowił, aha, prankerino zrobić.
Triki i sztuczki. Oj, oj, oj! A mnie tu gryzie po kostkach.
Dobry ten prank był, mi się podobał.
Nie, był idiotyczny. I sobie jedziemy właśnie teraz na tym miejscu, na którym jedziemy.
O!
Gdzie jedę sam, no. W środku.
Nie,
Dobra.
Kurcze pieczone.
Sylo, uspokój się.
Ja niechcący, nie wyhamowałem.
Zresztą ja go widzę, ja go czuję.
O ty, za nami ktoś jest!
O nie!
Co ja tu zrobię?
Co?
O!
Co?
Masowski za nami, ty, pa.
Potrójne?
No.
Potrójne?
Potrójne będzie?
Mam tak obity
Podwójne?
A nie wiem, ja już wybiłem się z dobrej linii.
pojazd.
W sumie niby jest, ale nie widzę.
Ale ty dobrze lecisz nawet, jak na takie potrójne.
O Jezus! Ała!
No, prawie.
Wypadł. Oprócz teraz.
<laughs>
No.
Wypadł.
<laughs> Oprócz lądowania.
<laughs>
Lądowanie bez telemarki.
Fajeczkę dobrą zrobiłeś, ale wiesz, bez
Bez problemu.
Co?
telemarka, także słabo, no
Że fajeczkę?
Garbik, fajeczka.
fajeczka, garbi fajeczka.
Parę kopci ci tutaj na górze, widzisz?
A.
Garbik, fajeczka i poleciało.
<laughs> Garbi fajeczka.
Ale przywejpił, patrz tu.
Co ty śpiewasz, Hogaty?
Ale zawiało. A
Hmm?
Arnolda z Dodo herbatą.
Zlana herbatą.
Ej, też uważacie, że to była zaplanowana akcja?
Z tą piosenką?
Ta piosenka?
No.
Nie, nie.
Nie wiem.
Nie, to od razu by wprowadzili, jeżeli ci chodzi o ten...
Tak, no.
No, a nie po roku się obudzili z tym produktem.
<laughs>
Nie, bo tak różne słyszałem słuchy.
Ale tam przestrzelili się czasowo.
Nie, no myślę, że jeżeli byłoby to zaplanowane, to byłby tak nietrafiony moment, że wiesz,
Nie, nie.
Ale wiesz.
zły moment wybrali całkowicie przecież.
Znaczy wiesz, no to jest harnaś jakby, nie wiem, czego to się spodziewasz.
<laughs>
<laughs> Jakby z drugiej strony.
Dobre piwo, tanie,
Nie
No nie, no ten
nie?
mogą być w dziale marketingu, nie?
Jodsonek się wywala i cały czas do mnie przyjeżdża.
Może nie aż takie dobre, ale tanie.
No nie mogę, ja się go nie pozbędę, panowie, no.
No masz wyrównanie na sobie, to jesteś...
Jedź tu ktoś.
O, patrz, teraz widzisz, co zrobiłem.
Widzisz,
No,
Powiem wam szczerze,
Bez rady.
mnie też wypchałeś przy okazji.
widzisz, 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 widzisz.
nie miałem okazji spróbować
O, ładnie.
Ja
harnasia z tym.
Widzisz, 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 co on zrobił?
piłem.
I co?
I Moim
Widzisz, widzisz, widzisz.
Jagerek lepiej wchodzi.
zdaniem to jest moja prywatna, subiektywna ocena. Nie.
Jagerek lepiej wchodzi.
W sensie nie,
A że co?
Teraz mnie
już nie będę raczej go nigdy pił.
Halo, Jodson?
Tak, tak.
Ty coś mówiłeś, czy bo tak cię nagle
To w lustrze to niestety.
Nie, tak sobie.
Tak mówiłem.
Tak sobie.
Nie, tak sobie, coś tam mruczę.
Tak sobie, wiesz.
wygłuszyło?
Tak sobie coś tam mówiłem.
Mruczę tam.
A, tak sobie.
Wiesz jak jest.
Wiesz jak jest.
Nie no, chłopa nie dogonisz teraz nigdy.
A tylko prosto... Oj, no, dogonisz jednak chyba. Oj, dobrze, nie wyląduję.
Damianek!
No jest, tak sobie jadę na środku i nic
Dobra, gościu.
A to będzie chciał wyprzedzić.
się nie dzieje.
Tak się trzeba nadupcać tu.
Gość mnie wyjaśnił.
No walczyć trzeba, a nie spoconek, kurczę, cały czas.
No bo spoconek tam wiesz, tutaj trójkę słyszę.
Wszystkie bumpy, syrumpy.
A tu przepraszam,
Trójkę już słyszę zmienianą.
Ładnie wyszło, ładnie.
specjalnie nie wjeżdżam. Ja już staram się.
Trójkę słyszę zmienianą, więc teraz naciskam W.
Powstrzymuję mój odruch warunkowy.
Widzicie? On powstrzymuje swoją moc.
<coughs> A.
Jest tak dobry, że powstrzymuje,
Jest tak dobry.
Nie, no to nie jest żadna moc.
żeby wygrać, ale i tak wygrywa. Kurczę, pieczone.
Dawaj, Sylo, lecisz,
To
Ale niezła
lecisz.
nie jest żadna
moc.
Ja zwalniam.
moc, to jest po prostu wjeżdżanie na jakieś...
To nawet nie jest pełna forma.
Nie, nic nie zwalnia, jedź normalnie, co ty chłopie?
<laughs>
Ktoś miał boosta.
O Jezu, nie trafiłem.
A po co? A po co?
Koleś pojechał.
Po co tu ci nogi nos?
A czasami pod pachami.
O, to prawda.
Ale to staro jak.
Nogi mi się pod pachami? Bez sensu.
Okej, okej.
Zależy <laughs> czyimi.
<laughs> No, well, that's right.
Okej.
Nie dogonię.
Dobra, i tutaj jest wallride, tak?
Nie ma szans.
Nie wiem.
Nie wiem.
<laughs> A teraz spróbuję wallride'a, żeby pokazać.
Jest taka szansa.
Ale nie no, tutaj chyba twórca
No, to jest ten wallride, po którym tak naprawdę szybciej jeździsz, tak? To jest ten.
pokazał chyba po prostu ramkę.
Twórca pokazał. <laughs>
Twórca pokazał, że to jest dobry wallride do zrobienia.
Oła. Ale coś czuję, że Sylo tutaj się wdupi. <laughs> Sylo, wdupiłeś się?
Ścianę.
No i bardzo dobrze.
Można kolejny spróbować.
Dobra, jadę Nie jadę wallride'em.
Okej, okej, ja też jechałem wallride'em, no
Idę.
Nie
no.
No, ja się
Się wywaliłem.
jechałem.
wywaliłem.
<laughs> Nie, ja nie jechałem.
Chciałem jechać wallride'em.
Nie jechałem. O, Sylo jedzie.
Niestety mi nie wyszło najlepiej.
Sylo spadł.
No spoko, ja też spadłem.
Szału nie ma.
Szału nie ma.
A, bo to dwa kółka tylko, dobra.
Ciao. Nie ma. Nie.
Pewnie nie.
No to było.
No. Ale tym wallride'em już nie pojechałeś.
No tym drugim nie pojechałem.
No nie.
Kto tam trzeci jest?
Ja też nie miałem, a wjechałem, pozdro.
O, fajnie dojechać na takiej pozycji, bo jakiś debil wjechał we mnie od razu na początek.
A jaki jest nick tego debila?
Sylo 1995.
Nie, Sylo.
Ale ja znam swoje prawa, nie życzę sobie, żebyś go tak obrażał.
Ale ale on ewidentnie nie <laughs> zna, dziękuję.
Dobra, nieważne.
Dzień dobry, dzień dobry.
Za trudne pytanie, to było za trudne pytanie. No.
Ale
chodziło po prostu, było zadane pytanie, miałeś dwa monitory czy jeden?
Jeden.
Ale wiesz, no
ja byłem centymetr od monitora.
244?
Ale to nie chodziło, żebyś mi powiedział historię całą grania w CS-a, tylko było proste pytanie, miałeś dwa monitory czy jeden tam?
No co my tam spychasz?
Ale was śmignę zaraz, panowie.
No. Kurde.
Dobra, dawaj go tam.
Leci,
Leciał.
Leci wariaci.
Na bogato, panowie, na bogato.
Lecimy.
Lecimy dół.
Leci wariaci.
To jest
Aura, znaczy się!
To nie ja, ja na sam jestem.
Skok, panowie,
To był, przepraszam, to był aura.
No, pęda miałem.
I bandit w furze.
Co jest, co ja tak?
Dobra.
Zaczynamy!
Panowie. Aha, wiedziałem, że to się skończy.
Dzięki,
Też tak czułem,
Dzięki, chłopaki.
O Boże! I tak Ja prawie tam doleciałem.
Dobrze, sobie tu zjechałem powoli.
A co tu?
Już, oszukujesz ty.
Ja tu normalnie jadę, mnie wybiliście w ogóle na tą drogę tutaj dotąd.
Nie,
Nie ma za co.
Dziękuję.
A sami oszukują ty.
No, co to za skipowanie? Cezary?
A, bo tam się...
A, bo
Sylo! Sylo!
Co?
Spokój się!
Wszyscy skipują, to musiałem wam przeszkodzić delikatnie.
Ale to nie musisz na parkurze.
Delikatnie.
No dobra.
Na parkurze
Tutaj chyba nie było właśnie jakiegoś skipa.
Musiał na parterze.
To nie będę więcej.
Na parterze musiał, no.
Sorry, nie chciałem.
O, skater.
Dobra, wybaczam.
Maria.
Do góry teraz, panowie.
Byś mnie zepchał.
Ale o nie! Nosi. Nosi tu.
Już mnie prawie.
Kogo nosi?
Mnie nosi.
W ogóle dalej
Hogacza.
O, mnie po tym rokecie jeszcze nosi. O!
Dalej po potworze jestem dzisiaj, więc...
Ja jestem po 6 rankedach 2 na 2 w rokecie, w tym 5 przegranych.
Ja w ligu nie pograł.
Kurde.
Tu można chyba zeskipować, to śmiało można powiedzieć, że tu akurat w tym miejscu można zrobić o tak.
O, Shepardowi pasuje to. Można zeskipować.
Tu można, tak. Ja jestem sędzią.
Dobrze,
Ja jestem sędzią, tak. Ja jestem jednoosobową komiscją do oceny tego, więc ja stwierdzam, tak, można.
Nie.
Tylko ja mogłem.
Co on chciał powiedzieć, ty?
Szmaragdy i diamenty.
<laughs> Szmaragdy i diamenty. Był taki film.
Na kole cię biorę, gościu tego.
Nie,
Ty, to już jest koniec?
Shepard szybciej.
Już koniec?
Chłop mówi, Na kole cię biorę tak o, a drugi od razu w tym momencie.
Gękowany był chłop. Dobra, pyk i na górę.
Sylko.
Spadłem, bo się rozpędziłem.
Ja chcę tylko powiedzieć, że Shepard się prawie rozpłakał, jak zobaczył nazwę Bati Parkour.
No bo mi się płakać chciał.
Tak. No mi się płakać chce, jak widzę.
Uronił łezkę.
Ogólnie mi się zawsze płakać, ale to jest meta! To jest meta!
Smutną wiadomość. Smutną historię.
Told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.